No zobacz. Widzisz? Mieliśmy iść na sanki i nie będzie sanek dzisiaj, bo ciapa jest. Normalnie wszystko płynie. Widzisz, już się trawa powoli pokazuje.
O, sorry. No jeszcze jakby nie padało, to moglibyśmy pójść, ale tak.
Nie, ale wiesz co, taka widzę kapuśniaczek chyba to się mówi. Nie, Władziuś? No to tak. Czym się bawicie, Władziuś? Tym robalem takim gumowym? Jak tam, Barbara?
Nieźle. Idę zaraz się ubierać, ogarniać. Do roboty znowu jakieś, no i... No miałam te sanki zrobić z nimi, no i co?
Nie, no ja też im wczoraj obiecałem, ale widzisz, co tu się dzieje. <clears throat> A
Nie przedwczoraj.
no to i przedwczoraj, ale wczoraj też wam wieczorem obiecywałem. A dzisiaj już się w nocy w ogóle pogoda zmieniła. Przecież lało całą noc. Czasami to tak zacinało, było czuć.
Nie słyszałam nic.
No ty to nic nie słyszysz w nocy. To wiem. Nie, co?
Ale niuniu. Patrz, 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 patrz. Uważaj na nogi, bo on się może w tej zabawie, wiesz, rozpędzić i cię podrapać.
No, olał. Widzisz?
Nie zauważył może.
Odpuścił.
Ale zaraz polowali.
No to tak.
No dobrze. A tu od rana, proszę Państwa, się dzieje.
Nie ma spania.
Tak. Ja też przy okazji przypominam Państwu o możliwości rezerwacji terminów na wakacje, no i na wrzesień. I nie tylko na wrzesień, na maj też. Też widzę, że Was maj interesuje i przy takim wyprzedzeniu możecie to zrobić sporo taniej.
Właśnie, może nas jakiś maj powinien zainteresować wreszcie, bo...
Więc zapraszamy. No właśnie, sami to robimy i Was też do tego zachęcamy.
Racja.
<clears throat> Słucham?
Racja, to jest właściwy plan.
No tak, bo my w ogóle nic na maj nie mamy, nie?
Znaczy my chyba mamy jedyną szansę na majówkę, bo potem te okołokomunijne tematy nas mogą zająć bardzo.
Mhm.
Więc myślę, że majówka to jeszcze nie byłby taki głupi czas.
No.
Trzeba pomyśleć tylko nad kierunkiem.
Tylko wcześniej właśnie trzeba, no.
Słucham. Nie, nie Wadziu, bo strzelisz sobie. Chcesz to zabrać? To jest kota.
Nie. Nie. Ja chcę, żeby zrobić mi takie, wiesz.
Wiem co. To musisz kartkę mi przynieść, wiesz? To ja ci zrobię. To, co ci dziadek robił, tak?
Ale tą dużą taką?
Dużą przynieś, to ja ci ją podrę na mniejsze i też będą.
No to tak.
<clears throat> Oj, coś czuję, że dzisiaj to się zasiedzimy w chałupie.
Właśnie dzisiaj nie ma tak bardzo pomysłu.
Wszystko płynie.
Było zaplanowane, że pójdziemy do sanki.
No, do parku na sanki, a tu...
I to się może nie udać, no ale
No dobra, damy sobie radę. Wadziuś, tylko jak skończę, dobra? To ci to zrobię.
zobaczymy.
A ty co ty tam masz na tym paluchu?
A kot go podrapał.
Coś tam się wczoraj wydarzyło? Aha, okej.
Ale chciałam jeszcze powiedzieć, że jeśli nawet byśmy mieli dzisiaj nic nie robić i jutro, to chyba jest prawo do tego u wszystkich, bo jesteśmy aktywni pozostałe dni. Przed byliśmy aktywni w Zakopanem, teraz będziemy aktywni jeszcze gdzie indziej.
No, to fakt.
Dajmy sobie trochę <laughs> naprawdę luzu.
A zaraz jeszcze będzie, wiesz, tyranie po tych plażach i tak dalej, nie?
No więc właśnie <clears throat> nie mam jakiegoś dużego parcia na, wiesz, wymyślanie na siłę aktywności.
A my raczej litości dla nich nie mamy.
Odpocznijmy też czasem. W ogóle chciałam powiedzieć, że nam się nigdy nie zdarza tak w ciągu dnia normalnie. Nigdy. Jak jesteśmy, nawet jak oni są w szkole, w przedszkolu, żeby tak odpalić telewizor na przykład, <laughs> coś obejrzeć na luzie.
Nie, nigdy. No ale nie ma przecież kiedy.
Nie, taki czas przychodzi dopiero wieczorem i taki ze względu na to, czy dzieci są w domu, czy w szkole. Bo cały czas jest jakaś robota różna, różnego typu, no ale jest. No i właściwie teraz w ferie to mogłoby się to w teorii udać, ale i tak się nie uda.
<clears throat> Nie, nie, nie uda się. Zwłaszcza, że zaległości są jeszcze
No.
przy domu.
Co jest, chłopino? Idź, ubierz się. Już masz ubranie przygotowane, idź się ubrać.
Ale gdzie?
Watson, idź na górę i powiedz dziewczynom, że z sanek to dzisiaj chyba nic nie będzie, bo wszystko płynie, jest kiepska pogoda.
Na stole.
A w Zakopane widziałem, że chyba wszyscy trafili z pogodą.
Kitonzo też idzie. Oby jak najdłużej, a najlepiej przez całe ferie.
No. Tak, bo to są zawsze lepsze humory i...
Tak, chociaż jeszcze w Zakopcu to powiedzmy, że sobie można poradzić z tym. No, te stoki przeważnie są tam jakoś dośnieżane i już tam tragedii nie ma w tym sensie.
Mhm.
No ale wiadomo, że jest przyjemnie, kiedy jest taka temperatura około zera, tuż pod kreską najlepiej. To wtedy jest najmilej. <clears throat> No.
No tak. <clears throat>
Żeby tak było.
No dobrze, ja tutaj muszę kończyć, bo znowu ktoś mnie atakuje. To narka.